Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Maciej Głogowski, witam w naszym studiu pani Joanna Solska, pan Konrad Niklewicz i pan Piotr Kuczyński. Giełda papierów wartościowych w Warszawie, WIG dwadzieścia siedem setnych na minusie, podstawowy WIG, yy, podstawowy WIG tak dziewięć setnych na plusie, ale to są dane jeszcze sprzed kilku minut. Tutaj WIG się yy, nie zaktualizował, bym tak powiedział. Frank, frank po, frank po trzy złote dziesięć groszy, dolar po trzy złote cztery grosze i euro po cztery złote i trzy grosze. O, i tak chciałem zamknąć króciutko rynkowe informacje.
Czyli nic się nie dzieje.
W informacjach Radia Tok F M przed kilku, e, przed ki-, które kilka minut temu skończyły się na naszej antenie, słyszeli Państwo wieści z Chin o statystyce. I gdybym teraz miał Państwu powiedzieć, co tu się działo, jak te dane powie-, po-, wybrzmiały na antenie, jakie tu były komentarze, a ja Państwu przypomnę, eksport Chin w listopadzie wzrósł o trzydzieści cztery i dziewięć dziesiątych procent w porównaniu do listopada roku ubiegłego.
Złośliwe.
W tym samym czasie import zwiększył się o trzydzieści siedem i siedem dziesiątych procent. Tak czy inaczej są to dane imponujące. E, czy po przecinku mam powiedzieć tak, ale? To znaczy wierzyć, nie wierzyć?
Nie no, trzeba przypomnieć, że w, w ujawnionych ostatnio materiałach przez portal WikiLeaks pojawia się jedna z depesz dyplomatycznych, w której to ambasador bądź inny dyplomata relacjonuje swoje spotkanie z chińskim wicepremier- wicepremierem,
Który wtedy jeszcze chyba nie był wicepremierem, co nie ma wielkiego znaczenia.
który to polityk chiński mówi, że mm, rząd chiński zdaje sobie sprawę z tego, że te statystyki podawane oficjalnie nie do końca muszą być akuratne, bo nie jest tajemnicą żadną, że chiński aparat administracyjny i statystyczny jest dość słaby. Chińczycy nie mają tak sprawnych urzędów statystycznych jak państwa zachodnioeuropejskie czy północnoamerykańskie, więc jest duża możliwość, że te dane, które są przez te urzędy chińskie podawane, no nie do końca odzwierciedlają faktyczny stan chińskiej gospodarki.
Infor- informacyjne.
Zostały podjęte było drogą głosowania, tak?
W jaki sposób, jaka jest metodologia? To jest właśnie ciekawe, że wydaje mi się, że nigdy nie została przez Chiny oficjalnie ogłoszona jakaś metodologia badania P K B i wszystkich innych ważnych wskaźników.
Ale ja myślę, że my się troszkę tak pocieszamy, ponieważ to tempo, mimo yy, wielkiego błędu yy, dopuszczalnego, jest szalenie imponujące i Chiny dyktują światu warunki, także...
Mimo jest imponujące, mimo wszystko.
Ja bym radził przeczytać te tysiąc stron Fenby'ego, Chiny od upadku do powstania Wielkiej Potęgi. No trochę zmieni, zmienia się optyka wtedy.
To znaczy?
To znaczy teza tej książki jest taka, teza końcowa, od razu można nie czytać tezę, że od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku w zasadzie niewiele się zmieniło.
Pan Piotr Kuczyński? Uwaga.
Że wtedy było cesarstwo, które gniło, a teraz jest, jest rządy partii komunistycznej, które takiego zbiorowego cesarza, a układy na dole w prowincjach są takie same, czyli też gnije i I wcale się, szczerze mówiąc, trudno się by było dziwić, gdyby powstało coś takiego jak powstania bokserów, czy, czy, czy czego. No po prostu to, to może się różnie skończyć i ja bym się tak nie ekscytował tymi Chinami.
Ja, ja dodam tylko do wypowiedzi pana Piotra, z którą się całkowicie zgadzam, że Chiny, i to, to też nie jest żadna tajemnica, jak każde rozwijające się państwo, za chwilę rozwinięte państwo, uderzy o kilka strukturalnych problemów. Problem pierwszy – bezrobocie. Problem drugi – dostęp do y, takich, y, takich rzeczy jak opieka zdrowotna, jak system emerytalny, który w Chinach
Konrad Niklewicz.
Nie ma, nie ma.
kuleje. Trzecia rzecz. Y, Chiny na pewno uderzą się w, o barierę surowcową.
Starzenie się społeczeństwa.
Potrzeby energetyczne tego kraju rosną, no, chyba już nawet nie arytmetycznie, tylko geometrycznie. A, a w pewnym momencie dojdzie do tego, że nie będą w stanie zapewnić tych, tego zapotrzebowania energetycznego, które, które mają.
Dlatego kupują Afrykę.
Ale no, nawet takie dosyć dramatyczne posunięcia mogą nie wystarczyć, więc Chiny prędzej czy później natkną się na te same problemy, na które natykają się dziś obecnie gospodarki zachodnioeuropejskie, północnoamerykańskie i wówczas tak samo jak nam dzisiaj, Chińczykom też będzie trudno, więc nie myślmy sobie, że Chiny to jest taka success story, która już po wieczne czasy będzie trwała.
Ja chciałam dorzucić do tego jedną sprawę, z której sobie nie, właśnie nie, nie, niekoniecznie zdajemy sprawę, czyli ten proces szybkiego starzenia się społeczeństwa chińskiego, co jest wynikiem polityki jednego dziecka.
Joanna Solska.
I te, Europa się szybko starzeje, ale w stosunku do Europy Chiny starzeją się jeszcze szybciej.
Dobrze. Kończymy i ten temat, aczkolwiek rzeczywiście taki wydźwięk tradycyjnych dyskusji, czy też najczęstszych dyskusji o Chinach jest jeden, że to jest właśnie imponujące, robiące wrażenie i takie aż zatykające dech w piersiach.
No tak, jak wie pan, jak, panie redaktorze, jak, jak lecą sobie ekonomiści, analitycy, politycy do Szanghaju, Pekinu, do Shenzhen, prawda, i patrzą na to wszystko, mówią, no imponujące, wspaniałe, no jeszcze dziesięć lat temu połowy budynków nie było, ale niech przyjadą się na prowincję.
Pan Piotr Kuczyński.
No ja co prawda byłem dawno w Chinach, bo, bo to było w dziewięćdziesiątym szóstym czy siódmym roku, więc bardzo dawno, to epoka cała. No ale naprawdę ta prowincja wyglądała, myślę, że się niewiele zmieniła, czytam, że się niewiele zmieniła.
No.
Niestety tak jest i też w Polsce. W Polsce też czasem trzeba...
O, wypraszam sobie, jako... Y, uważam się za osobę, która trochę o prowincji wie, ponieważ y, no, jakiś tam czuję związek z tą prowincją, ścianą wschodnią.
Jako kto?
Uważam, że to przemiany, jakie następują w Polsce, y, tej małomiasteczkowej, wiejskiej, są olbrzymie i na szczęście wszystkie są na plus.
Ale nie dajesz mi dokończyć. Ja się z tobą zgadzam, że są na plus, ale wydaje mi się, że też w takim oglądzie i patrzeniu na to, co się w Polsce dzieje, trzeba czasem, może, być może z pociągu, no ty to robisz, tak? Przesiąść się do samochodu i zatrzymać się w co drugiej wsi. I nie wszędzie jest rzeczywiście tak, jak Tak jak mówisz, bo są zmiany, ale są i takie miejsca, gdzie niestety pociąg przyjeżdża jeden o szesnastej i albo wyrobisz się z pracy, albo się nie wyrobisz, więc albo będziesz pracował.
Jak masz pracę i dojeżdżasz.
Tak, a dokładnie, więc albo będziesz pracował, albo nie. A także to jest różnie i mi się wydaje, że mi się wydaje, że na to też trzeba zwracać uwagę. Na mnie, powiem szczerze, zrobił, nie wiem, może oglądaliście ten film, który był opublikowany w H B O, zdaje się, tak? To znaczy Czekając na sobotę. To, to jest, to jest bardzo ciekawa, to jest bardzo,
Ja czytałem reportaż w dużym formacie i, i wystarczyło mi, także
Czytałem reportaż też.
to jest bardzo ciekawa historia, żeby
to.
Natomiast my nie, nigdy nie mieliśmy takich możliwości i istnieje obawa, że po trzynastym roku też one nie będą takie duże.
zobaczyć, jak to wygląda.
Myślę o wielkich pieniądzach, jakie płyną na wieś i że my te pieniądze niestety nie wydajemy najlepiej, dlatego że nie przygotujemy, nie przygotowujemy wsi na to, że tych pieniędzy może być mniej i że ona powinna stać się samodzielna finansowo, czyli yy, pomóc ludziom, młodym ludziom znaleźć sobie miejsca pracy nie poza wsią, ale poza rolnictwem. To wszystko idzie na razie na konsumpcję. Wieś się od tych pieniędzy uzależnia i jak będzie ich mniej, będzie wielki dramat.
Ja się na wsi nie znam, ale to z tego, co czytam, no, powiem zupełnie od strony laika kompletnego, to czytam, że jeżeli chodzi o, o wydawanie tych pieniędzy, to nie jest sprawa taka prosta, bo jednak środki produkcji bardzo zdrożały.
Pan Piotr Kuczyński.
W związku z tym ci, którzy cokolwiek produkują, to oni tego nie przejadają, a raczej wydają na to, co, co muszą, czego muszą używać.
Ale tych jest jedna trzecia.
No właśnie, no i ja nie znam proporcji.
No, tu jest problem.
Powiedzia, pierwsze założenie było, nie znam się na wsi, ale czytam, że ci, którzy coś produkują, to te y, y, całe dotacje, dopłaty idą na, na, na środki produkcji.
Tak, w gospodarstwach produkcyjnych tak i te duże gospodarstwa bywają bardzo nowoczesne, naprawdę.
No więc właśnie. No więc właśnie.
I to jest to, co możemy nazwać rolnictwem. Natomiast dwie trzecie polskich gospodarstw, których jest ponad dwa miliony, nie produkuje niczego na rynek.
No być tak, być może.
Zgadzam się z, z tym poglądem, natomiast wydaje mi się, że, że i tak jest lepiej, znacznie lepiej niż jeszcze dziesięć lat temu.
Konrad Niklewicz.
Ja z wielką niecierpliwością czekam na wyniki Wielkiego Spisu Rolnego. One, z tego co pamiętam, jakoś w pierwszym kwartale przyszłego roku mają być opublikowane i znaczy zobaczymy, co w nich będzie, w tych danych, ale spodziewam się, spodziewam się znacznej poprawy zarówno materialnej, jak i edukacyjnej, takiej zwykłej, ludzkiej, że po prostu ludziom na wsi żyje się na szczęście
Co?
Z tą edukacyjną to
lepiej.
Ale jest, jest jedna właśnie jedna rzecz przy tym spisie rolnym, że na ponad dwa miliony gospodarstw samodzielnie się zalogowało i wypełniło tę ankietę przez internet, tylko trzydzieści kilka tysięcy gospodarstw.
jakoś nie bardzo wierzę. No dlatego mówię, z tym, z tym, szczególnie z tym aspektem wykształceniowym, ja się nie bardzo zgadzam. Ja pamiętam, jak ja studiowałem, to była prehistoria sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt trzy, to na elektronice jedna trzecia mniej więcej studentów to byli ludzie ze wsi.
Była ze wsi.
I to byli bardzo zdolni ludzie i nie mogło się tak nagle stać, że trzydzieści punktów procentowych nie ma.
Że nie ma tych zdolnych, tak.
Jest trzy procent, a nie trzydzieści.
Ja,
To mnie, nie, to, to, to mnie od dawna bardzo niepokoi i mnie się to nie podoba.
ja uważam, że to, o co elektorat wiejski ma prawo mieć pretensje do partii wiejskich w tej chwili, do P S L u, To to, że P S L bardzo zabiega o pieniądze dla starszych rolników, natomiast moim zdaniem nie zrobił nic y, dla poprawy perspektyw na przyszłość dla dzieci wiejskich.
Kończąc tylko, słuchajcie, ja też mam wrażenie, że ten spis pokaże nam sporo ciekawych informacji, bo być może, być może komuś się będzie chciało z tego jakieś wnioski wyciągnąć, bo to, co tutaj powiedzieliśmy, ja mam wrażenie, że każdy z nas ma rację, że ta wieś się zmieniła i ona się zmienia, ale pytanie, czy ona na pewno racjonalnie wydaje te pieniądze, jest wciąż aktualne. A propos tego, czy tych pieniędzy będzie mniej, w środę, to, to tak zaczęlibyśmy od Konrada, w środę ma być głosowanie budżetu w Parlamencie Europejskim czternastego grudnia, tego budżetu na rok dwa tysiące jedenasty. Jak rozumiem, zgoda na głosowanie sprawia, że jesteśmy prawie pewni, iż ten budżet będzie i nie będzie, nie będzie groziło nam pro, prowizorium.
Ostatnio był jakiś problem, prawda?
To, to niestety nie jest takie proste, bo i Parlament Europejski, i rządy zgadzają się co do kwot, które są w tym budżecie zapisane.
Nie jest takie proste.
I zgadzały się już miesiąc temu, kiedy ten problem nastąpił. Tam, gdzie nie ma zgody między Parlamentem Europejskim a rządami, to są, kwe- to, to są kwestie instytucjonalne. Upraszczając bardzo mocno na potrzeby naszej radiowej dyskusji, Parlament Europejski chce zagwarantować sobie dwie rzeczy. Że będzie obecny od samego początku w dyskusji nad kolejnymi budżetami Unii Europejskiej, także tymi wieloletnimi, i że po drugie w Unii Europejskiej zacznie się dyskusja o tym, jak przekonstruować budżet, jak zapewnić mu nowe, własne dochody finansowe, niezależne od widzimisię rządów. I, i na to rządy się nie chciały zgodzić. I tutaj jakby są dwie rzeczy, które biegną równolegle. Kwoty zapisane w budżecie na dwa tysiące jedenasty rok są zaakceptowane przez wszystkich. Parlament w tym głosowaniu europejskim potwierdzi to, ale potem trzeba będzie usiąść z rządami do dyskusji, zanim Parlament Europejski, zanim ten proces się zakończy, czy rządy ustąpią i zgodzą się na realizację postulatów politycznych parlamentu. Nie wiem tego. Nie wiem, czym się zakończy ten spór polityczny. Być może Parlament Europejski się wycofa ze swoich żądań i wtedy wówczas problem się sam rozwiąże. Ale szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że nie. Nawet gdyby miało to oznaczać, że Unia Europejska będzie jechać na budżecie prowizorycznym.
Ja
Bo, bo, bo uważam, że Parlament Europejski po pierwsze powinien być częścią tej, tej dyskusji, bo jest jedynym demokratycznie wybranym ciałem w Unii Europejskiej, a po drugie wydaje mi się, że jego koncepcja, że należy zapewnić budżetowi Unii Europejskiej dochody niezależne od widzimisię rządów, jest dobra i korzystna dla Polski.
myślę, że konsensusu jakiegoś dojdzie do kompromisu, że dlaczego?
Pan Piotr Kuczyński.
Dlatego, że Unia Europejska ma teraz takie problemy w strefie euro, że dorzucanie jeszcze braku budżetu to byłoby dolewanie benzyny do ognia i wydaje mi się, że zrobią wszystko, co jest możliwe, żeby osiągnąć kompromis.
Chciałem was jeszcze zapytać, ja wiem, że to być może zabrzmi na polityczne pytania, a my przed tą polityką w programie E K G staramy się bronić, Nie wiem, czy obserwujecie to, co się dzieje we Włoszech. W- Włochy może nie są...
czternastego nie będzie Berlusconiego, tak?
No, zobaczymy.
Właśnie, w- Włochy może nie są y, następne w kolejce tych problemów y, fiskalnych, ale są tuż być może za Hiszpanią.
Oj, są, są. Oj, są.
Włosi być może zafundują sobie brak rządu i niestabilność polityczną, nie wchodząc w to, czy Berlusconiemu należy się odwołanie, czy nie. On użył takiego sformułowania, trzeba iść naprzód i kontynuować tę kadencję parlamentu, tego potrzebuje kraj w tym delikatnym momencie. Chciałem zapytać o waszą opinię. Trudna sytuacja, sytuacja kryzysowa, wisząco, wiszący kryzys w, w powietrzu, no i ewentualny brak rządu, przyspieszone wybory. To jest taka nauczka, przestroga, to jest taka zapowiedź i jak, jak wy na to patrzycie?
No cóż, według mnie każda zmiana, tutaj będę stronniczy, każda zmiana, która po, doprowadzi do pozbycia się pana premiera Berlusconiego, będzie zmianą dobrą.
Piotr Kuczyński.
Przynajmniej na razie, póki jeszcze superpopuliści nie, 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 przeję, nie, prze, nie przejęli sterów władzy, a, a niedługo pewno za parę lat będą przejmować w wielu krajach. Więc y, ja bym się specjalnie nie ekscytował, takie rzeczy się zdarzają. Oczywiście tu pan ma rację, że zdarzają się w niefortunnym momencie, tym kryzysowym, bo to o to chodzi, nawiązanie do, do, do tego, że to może trochę, trochę popsuć humory, ale samo to, myślę, nie będzie miało olbrzymiego wpływu na rynki, na gospodarki.
No tak.
We Włoszech rządy dosyć często upadały.
Prawda. Tamtych rządów było już wiele.
Ale Unia nie przeżywała jeszcze takiego kryzysu, jak przeżywa w tej chwili każdy kraj, w którym się coś niestabilnego dzieje, to wspólne zagrożenie potęguje.
Nie, nie, no, oczywiście.
Jak wiadomo, tych e, takich punktów zapalnych, iskierki były różne w różnych momentach, więc nie wiadomo, co się może zdarzyć.
Tak, tak, to absolutnie.